Witam wszystkich, witamy na naszym kanale. W tym filmie wspomnę o typowych problemach, z którymi spotykają się samochody Jeep Grand Cherokee Sport Utility Vehicles od 2011 roku do 2022 roku. Numer 1. Niektóre modele 2011 do 2013 roku zostały wycofane z USA z powodu wadliwego przekaźnika pompy paliwa wewnątrz całkowicie zintegrowanego modułu zasilania. Gdy przekaźnik działa nieprawidłowo, powoduje to, że pojazd nie może się uruchomić lub silnik zgaśnie podczas jazdy z powodu braku paliwa. Naprawa polegała na ominięciu przekaźnika wewnątrz TIPM i zainstalowaniu zewnętrznego przekaźnika, jak pokazano na ekranie. Numer 2. Niektóre modele z lat 2011 do 2014 roku zostały wycofane z rynku w USA, ponieważ wspomaganie hamulców jest podatne na awarię z powodu korozji. Ten problem powoduje, że pedał hamulca staje się trudny do wciśnięcia z powodu braku wspomagania hamowania. Naprawa polegała na wymianie podatnego na awarię wspomaganie hamulców siły hamowania na nowy i zamontowaniu osłony zabezpieczającej przed wnikaniem wilgoci do nowego. Numer 3. Pompa wody w niektórych z tych pojazdów wyposażonych w silniki chemii jest podatna na wycieki płynu chłodzącego między 120 tysięcy a 150 tysięcy kilometrów i wymaga wymiany. Numer 4. Niektóre modele 2018 zostały wycofane z USA z powodu wadliwego układu regulatora napięcia wewnątrz modułu sterowania mocą. Jeśli moduł sterowania mocą działa nieprawidłowo, może to spowodować, że pojazd nie będzie mógł się uruchomić lub silnik może zgasnąć podczas jazdy. Naprawa polegała na wymianie podejrzanego modułu sterowania mocą na nową ulepszoną jednostkę. Numer 5. Skórzana deska rozdzielcza w niektórych z tych pojazdów ma skłonność do marszczenia się i odklejania, przez co pojazd ma zły wygląd. Numer 6. Wstrząsy powietrzne w niektórych modelach z lat 2011 do 2015 roku mają tendencję do powstawania przecieków powietrza przed 150 tysięcy kilometrów i wymagają wymiany. Numer 7. Niektóre modele z lat 2014 do 2020 roku wyposażone w 3-litrowy silnik wysokoprężny zostały wycofane z USA, ponieważ wysokociśnieniowa pompa paliwowa jest podatna na przedwczesną awarię. Gdy ta pompa działa nieprawidłowo lub ulegnie awarii, może spowodować zgaśnięcie silnika podczas jazdy z powodu braku paliwa. Naprawa polegała na wymianie uszkodzonej wysokociśnieniowej pompy paliwowej na nową ulepszoną jednostkę. Numer 8. Niektóre modele 2014 do 2019 roku wyposażone w 3-litrowy silnik diesla zostały wycofane z USA, ponieważ chłodnica EGR w pojazdach, których dotyczy ten problem, może być podatna na zmęczenie cieplne. Zmęczenie cieplne może z czasem spowodować wewnętrzne pękanie chłodnicy EGR, powodując spalanie w kolektorze dolotowym, co może prowadzić do pożaru pojazdu. Naprawa polegała na wymianie uszkodzonej chłodnicy EGR na nową ulepszoną jednostkę, oględzinach kolektora dolotowego pod kątem uszkodzeń i wymianie w razie potrzeby kolektora dolotowego.
Są to typowe problemy, z którymi często spotykają się Jeep Grand Cherokee Sport Utility Vehicles czwartej generacji. Miłego dnia!